Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, tutaj Sniper Nuteli, witam was bardzo serdecznie już w dawno oczekiwanym Skyrimie, którego już ile u mnie nie było. Bardzo długo. I cóż, jak zapewne niektórzy, którzy oglądali tą serię, pamiętają, skończyłem w tym miejscu.
Niech otchłań pochłonie tych siwowłosych. Chcą wesprzeć gromowładnych.
I po prostu jakoś nie nagrywałem, bo miałem lagi straszne, a teraz ładnie wychodzi, widzicie? No ładnie. Czasami może się zdarzyć ścina ze względu na to, że to jednak jest trochę wymagająca gra. Aczkolwiek nie jest to tak fatalne, jak to było wcześniej. No i cóż.
Mówią, że na Helgen napadł smok.
Tak, smok.
Jeśli któraś z tych paskud tu zawita, to będziemy gotowi.
Mhm, już to widzę. Więc dobra, idziemy tutaj. Tutaj mamy smocza przystań odkrytą, no, bardzo się cieszę. Do środka. Kurczę, nie wiem, czy niektórzy, którzy... Dobra, znowu takie masło maślane. Ci, którzy oglądali, może pamiętają, jak się nazywa nasz bohater. Ci, którzy nie oglądali, to bohater nasz nazywa się Drefar. Wyszło takie imię, bo sobie coś wyobraża.
Mogę sobie poradzić ze zbójami.
Coś sobie chciałem wymyślić, no i wyszło.
Co ma oznaczać to wtargnięcie?
Świat oszalał.
Jarl Balgruuf nie przyjmuje teraz gości.
Potrzebujemy więcej informacji, zanim na coś się zdecydujemy. Ja tylko...
Cóż, to wyjaśnia, dlaczego strażnicy cię przepuścili.
W takim razie kto to jest?
Podejdź, Jarl będzie chciał z tobą osobiście porozmawiać.
Dobrze.
Nie szanując prawa, nie szanujesz mnie.
Więc w Helgen udało ci się zobaczyć smoka na własne oczy. Naprawdę. Widzę, że nie kryjesz swej kryminalnej przeszłości. Ale nie interesuje mnie, kogo chcą zabić cesarscy. Szczególnie teraz. Chcę dokładnie wiedzieć, co zdarzyło się w Helgen. Mogłem się domyślić, że Ulfric jest w to zamieszany. Co teraz powiesz, Proventusie? Czy nadal mamy wierzyć w potęgę naszych murów? W obliczu smoka?
Panie, powinniśmy natychmiast wysłać wojsko do Rzecznej Puszczy. Jeśli smok czyha w górach, to to
Chwileczkę.
Jarl Falkreath uzna to za prowokację.
miejsce jest najbardziej zagrożone.
Będzie myślał, że szykujemy się, by dołączyć do Ulfrika i go zaatakować. Nie powinniśmy...
Dość! Nie będę stać bezczynnie, gdy smok pali me włości i masakruje moich ludzi. Irileth, natychmiast wyślij oddział do Rzecznej Puszczy.
Tak, Jarlu.
Proszę o wybaczenie. Muszę wrócić do swoich obowiązków.
To wypierdzielaj.
Tak byłoby najlepiej. Dobra robota. Udało ci się mnie znaleźć z własnej inicjatywy. To była wielka przysługa dla Białej Grani.
Mhm.
Nie zapomnę o tym.
Dobrze.
Proszę, weź to w dowód mojego szacunku.
Stalowa zbroja.
Możesz zrobić dla mnie coś jeszcze. To zadanie odpowiednie dla kogoś o twoich talentach. Chodźmy znaleźć Farengara, mojego nadwornego czarodzieja.
Dobrze, tylko mnie się coś wydaje, że... Dźwięk. No nie. Spoko jest. Kurczę, nie, wydawało mi się, że jest za cicho. Dobra, żeby nie było sobie jedne save'a. Bo wolę sobie zapisywać, po ostatnim crashu, no cóż, taka nauczka dla mnie, żeby zapisywać. <laughs> Jak równo idziemy, lol. W ogóle miałem, skąd przyszło Drefar. Drefar to po prostu ja sobie wymyśliłem na szybko. <laughs> I tylko tyle mogę powiedzieć.
Farengarze, chyba znalazłem kogoś, kto może ci pomóc przy projekcie ze smokiem. Idź i przekaż mu wszystkie szczegóły.
A więc Jarl uważa, że możesz mi się przydać. A tak, pewnie chodzi mu o moje badania nad smokami. Tak, przydałby mi się jakiś kurier. Gdy mówię kurier, mam na myśli kogoś, kto przeszuka niebezpieczne ruiny, by odnaleźć dla mnie starożytną kamienną tablicę, której może tam jednak w ogóle nie być.
Okej. To gdzie mamy?
Prosto z mostu, co? <laughs> Lubię, gdy ludzie nie zadają zbędnych pytań. Po co i dlaczego? Lepiej zostawić to innym, prawda? Ja dowiedziałem się, że w Czarnygłazie jest pewna kamienna tablica, czy też smoczy kamień, który podobno zawiera mapę smoczych cmentarzysk. Idź do Czarnygłazu, znajdź tablicę, która znajduje się na pewno w głównej komnacie i przynieś mi ją. Prostsze już być nie może.
No chyba może. Okej. Okej, to z nim później.
Wyruszaj do Czarnygłazu.
Teraz to jest priorytet.
Cierpliwość nie należy do cnót Jarla. W sumie do moich też nie.
Przyda nam się wszystko, co pomoże w walce z tym smokiem albo smokami. Musimy to mieć, zanim będzie za późno.
Wow, dwóch tak zaczęło mówić, to takie stereotypy.
Oczywiście, Jarlu Balgruuf.
Zamknąć się. Okej, tylko najpierw strój. I chcę tą stalową zbroję. Stalowa zbroja. O.
Chyba znalazłeś mi pomocną dłoń.
No co ty nie powiesz?
Że się przyda.
Gdzie? Czas iść. Idziemy do Białej. Chwila, ja się muszę w tej chwili udać chyba do Rzecznej Puszczy. To skorzystam sobie z szybkiej podróży. Chyba. Nie wiem. Ja pitole, jeżeli to słyszycie, to przepraszam bardzo, ale no niestety, mój brat ma głupawkę. Tak, mapa świata, bla bla bla, Rzeczna Puszcza. Tak, chcę.
Ja pierdzielę. Naprawdę, słuchajcie, jeżeli to odszumianie usunie ten dźwięk, to fajnie. Jeżeli nie, no to niestety słyszycie, mój brat dostaje głupawki. Ja pitole, akurat teraz musi. Dobra. Wow. Tego właśnie lubię Skyrima. Epic. Aż zrobię sobie screena. Okej. Dobra. Ja pamiętałem, że żeby to ja pamiętam drogę, ale chciałbym tu także dostać questa.
Faendal myśli, że może mi odebrać Camillę Valerius, ale wciąż mu powtarzam, że on...
Kupiec Rzecznej Puszczy to chyba tu było. Chyba że to było na górze gdzieś.
Cóż, ktoś musi coś zrobić.
O tak, to było tutaj.
Powiedziałem nie!
Może uda ci się przemówić do rozsądku mojemu durnemu bratu.
Nie wiem, co ci mówili, ale kupiec Rzecznej Puszczy jest wciąż otwarty. Tak, zdarzyło się małe, małe włamanie, ale wciąż mamy sporo towaru na sprzedaż. Rabusie szukali tylko jednej rzeczy. Chodzi o pewną wykonaną z czystego złota ozdobę w kształcie smoczego szponu. Możesz? Za ostatnią dostawę dostanę trochę złota, więc jeśli zdołasz odzyskać szpon, pieniądze będą twoje. Jeśli szukasz tych złodziei, sugeruję udać się do Czarny Głazu na północny wschód od miasta.
Więc to jest twój plan, Lukanie. Czarny Głaz jest tuż za miastem.
Tak.
Pokażę ci.
Teraz już nie musisz iść, prawda?
Czarny Głaz... Tak, myślę, że twój nowy pomagier potrzebuje przewodniczki. Czarny Głaz jest tuż za miastem.
Co? Nie ja.
Pokażę ci.
A niech ci będzie.
No to chodź. Idziemy. Idź, mój psie przewodniku. Znaczy mógłbym sam iść, ale... Ciul. Dobra. Idę, bo wiem, gdzie to jest.
Jeśli chcemy dotrzeć do Czarnego Głazu, musimy przejść przez miasto, a potem przez most.
Kurak. Kurak. Cip, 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 cip.
Widać aż stąd.
Rosół będzie.
To ta góra ponad dachami budowli.
Tak, tak, tak. No, epic. Jeżeli przerwało chwilę nagrywania, to przepraszam was, ale zrobiłem screena sobie Skyrima, więc...
Kryją to muszą być szaleni. Te stare grobowce są pełne pułapek, trolli i kto wie czego jeszcze.
What the fuck, gdzie ona jest? Dobra, nieważne, idę sam. Idź się wal.
Ciekawi mnie, dlaczego ukradli tylko złoty szpon Lukana. Mamy przecież w sklepie sporo rzeczy o podobnej wartości.
Mhm. Tak.
Lukan
Na pewno. Co ja mam leczenie? Tak, ja mam leczenie. Myślę, że przyda mi się w tej chwili zniszczenie. Płomień. Czy nie płomień? Kurde, jeszcze nie mam tego. Tego fajniejszego czaru zniszczenia, czyli błyskawic, czy jak to się tam nazywało. To jest według mnie troszeczkę lepsze, zadaje więcej obrażeń. Chyba, nie wiem. Często korzystam z tych na drugim save'ie. Nie no, powiedzcie mi, że to nie jest epic. Epic widok. Burn! Dobra, nieważne.
Czemu ja mam... Chwileczkę, jaką ja mam w ogóle broń? To mi się wydaje trochę chujowa. Żelazny topór. Jaką ja mam? Żelazna buława. 12. 11, 5, 8, 12, mam. Dobra, no nic nie... Spieprzaj. Spieprzaj. Oh yeah. Ending movie. Wilcza skóra, nie wiem. Za 10, nie warto. Później tylko jestem obciążony. A tutaj będzie kilka cennych rzeczy, które no troszeczkę ważą. Więc nie chcę nic niepotrzebnego zbierać. Ile w ogóle? 10 minut. No te odcinki niestety nie będą za długie. Nie chcę robić 30 minut, bo to później się wrzuca w cholerę długo. No i wiadomo, że nikomu się aż tak długo nie chce oglądać Skyrima, jak większość czasu koleś idzie. Więc ja robię te odcinki po no, 20 minut u mnie. To jest takie maksimum, 20 kilka. Robię filmiki i to ma taką oglądalność, myślę, dosyć dużą w porównaniu do tego, co kiedyś było, że wrzuciłem Lola, który ma 40 minut, ja pitole, wiecie ile to się renderowało. Jeszcze wtedy jeszcze procesora nie podkręciłem. I to renderowało się, o ile dobrze pamiętam, 6,5 godziny. Nawet chyba więcej. Więc tutaj no widzicie, jak to jest.
Skąd mam wiedzieć, o jaką akademię mu chodziło?
Dopadnę go we śnie.
Ja pitole.
A to ci niespodzianka.
Ging, ging, ging. Gdzie ty jesteś? Gin. No, szmato. Przeszukam cię. Złoto się przyda. Nic ciekawego. Ciebie też. No złoto wiadomo, że się przyda. Nic ciekawego, no ludzie! Tacy biedni jesteście. Biedaki. A sam nie jestem lepszy. Co tu mamy? Mieszek. 15 zł tylko. Lampa. Lampa się chyba nie przyda. Nie, nie będę siadał. Nie skorzystam. Tym razem. Chwileczkę, bo się tu zawsze gubiłem. Żeby teraz tylko nie spaść, bo to by było takie ciulowe. Z takiej wysokości. Co tu...
To kiepski moment na zgubienie drogi.
Słyszeliście? On miał taki sam głos jak Jarl. Ty masz mój hełm! A ty gnido. Uuu. To ma więcej obrażeń. <laughs> Żelazne buty one mają, więc... Żelazny hełm, w ogóle muszę sobie coś zobaczyć. Jaki ja mam strój?
Czy ja jej właśnie nie mam? Nie, no mam ją. Żelazne buty. Nie, nie chcę żelaznej tarczy, Boże. Żelazne buty. Hełm. Ten ma 17, a ten co teraz mam? 19. Ciul! Chcę ten. Czekajcie, czekajcie. Epic. To jest po prostu epic. Nie ma co. Hehe. Dobra, ty nic więcej nie miałeś? Nie. Dobra. O, czy dalej mam ten czar? Kurde, muszę z od nowa czar wziąć, zniszczenie płomienia. I idziemy dalej. <clears throat> Tutaj nikogo już nie... Uuu, skrzyneczka. Uuu. No nie no. Cofam słowa, nie byliście biedni. Czy ja jestem bogatszy od was? 140 zł, pierdziele, jaka bieda. Gdzie to jest wyjście? Gdzie to jest? Jest. No i idę do Czarnych Głazów, chcę przynajmniej tam dojść w tym odcinku, a w następnym już tam coś zrobić. Przynajmniej dotrzeć do połowy, bo prawdopodobnie nie dotrę tam <clears throat> do końca w jednym odcinku. I ja muszę jeszcze inne rzeczy ponagrywać. Gdzie teraz? Gdzie teraz się szło? Aha, tam. O, i ten jest czarny głaz. No nie, przyznajcie, że to teraz tak epic wygląda z tym hełmem. <laughs> Nie, ja go nie zmienię. To znaczy zmienię, jak będę miał jakiś lepszy. Tamten mi się nie podobał, ten co miałem wcześniej. A w ogóle w tamtym odcinku wam obiecałem, że jeżeli będzie tam ileś tam łapek, to powiem wam, w jakim programie był wyrobiony The Elder Scrolls V Skyrim. Postanowiłem, że po prostu wam powiem. Prawdopodobnie był robiony w programie Unity, co tak może niektórych zdziwić, ale był po prostu robiony w Unity. Skąd to wiem? No między innymi po teksturach, ponieważ sam pracowałem w Unity i wiem, że dokładnie takie same... What the fuck? Dokładnie takie same tekstury są w Unity jak tutaj.
Uf, nie!
What the fuck? Myszka mi ścięła. To? To sobie wezmę później. Fuck, no. Muszę naprawdę kupić nową myszkę. To ma tak małe DPI. Gdzie ty jesteś, szmato?
A niech cię!
Co mnie? Co mnie? Co mnie?
Tylko na tyle cię stać! Co?
Nie, mogę się jeszcze leczyć.
Aaaa!
Lol. Ale ładnie poleci. Jak ładnie. Obrażeń. On ma więcej obrażeń. 9 zł, ty biedaku. Dobra. Tu jest jeszcze trzeci. Drugi. Kurde. Trzeci. Drugi. Ten ma dobre obrażenia. Sobie może go później będę używał tej broni. Na razie wezmę sobie magię, leczenie. Tutaj się bardziej raczej w tych jaskiniach przyda leczenie. Niski poziom energii, bla bla bla. Okej. Się raczej przyda leczenie, niżeli... O. Broń. Długi łuk. Nie. Który to był łuk? Jest. Łuk myśliwski.
No dalej! Spróbuj walczyć!
Niego nie trafiłem.
Twojego trupa będzie łatwiej okraść!
Pewny jesteś?
Tegośmy się nie spodziewali, co?
Właściwie to... się spodziewałem. <laughs> Jedno dobre uderzenie. Przeszukaj. O, miałeś chleb! Ty to dopiero małeś bogaty. Dobra, ale ja sobie muszę coś... Mikstury, ile ja tego mam? Tylko 4. Pomniejszej magii to sobie wypiję, to sobie też wypiję. Coś zeżrę. Ja pitole, ja mam tylko chleb. O Boże, ja miałem tylko chleb. Jak to możliwe? No ale dobra, to już jest czarny głaz. Mam 17 minut nagrania według tego, co mi tutaj Action pokazuje, bo tak, nowy Action w końcu ma licznik, ile nagranie ma minut. Przepraszam za jedzenie, ale jestem naprawdę głodny. Jestem tu. Czarny głaź. Powybijane luda. O tak, o to mi chyba chodziło. To chyba ten, to chyba ta broń. Żeby to była... Jest, to jest ta broń! Jest! Chociaż tutaj jeszcze jedną powinienem znaleźć o wiele lepszą. Okej, tutaj jest dwóch ludzia chyba. Nie dobrze pamiętam, bo niedawno sobie w Skyrima grałem i tak mnie coś wzięło na nagrywanie. Też.
Jeśli ten mroczny elf chce iść przodem, pozwól mu. Przynajmniej nie będziemy się narażać.
A co, jeśli Arvel nie wróci? Jest tam kto?
Jest tam kto?
Nie! Mówię nie. Mówiłem coś. Nie ma tu. Nikogo tu nie ma. To ty tylko masz przewidzenia.
Leży do Nordów!
Tak, tak, tak. Jakiego ty masz zeza, kobieto?
Masz. Ty cioto. Masz zeza. Nieważne, że ja też. Ty masz większego. Gdzie ta menda? Druga. Tu jest. Chodźże tu. Dawaj mi chleb, wytrych i złoto. O, ty mi jesteś jeszcze bogatszy od tamtego. A ty co tu masz? Uuu. Bogactwo. Już nic od ciebie nie chcę. Więcej. Jeden kufer. No zajebiście jeszcze otwieranie. To... Aha, za pierwszym razem. Trudny kolejny dłuższy przy... Uuu. Jestem coraz bogatszy. Ile ja tego już mam? 251. No ładnie, ładnie. Coraz bogatszy jestem. Oh yeah. Takie bogactwo aż 250 zł. Stać mnie na dziwki. <laughs> Nic też nic. A, fuck you. Biedaki. Coś jest? Nie ma. Kurczę. Szkoda. O, to jest kolejny ślizgacz. Się ostatnio pomyliłem i nazwałem to szczurem. Popróbowałem nagrywać, ale to jeszcze przed podkręcaniem i nazywałem to cały czas szczurem. Nie wiem czemu to się przyda. Nie wiem czemu. Lniane szmaty się nie przydadzą, za tanie są. Ja będę musiał w ogóle te bronie, których już nie używam, posprzedawać. Te takie, które zabierają mało, no, które mają mały damage, posprzedaję. Okej. Udało mi się w ostatniej chwili. I myślę, że go będę chciał z łuku jakoś ściągnąć. Jeszcze postępy. Okej. Andyta panita. A w dupę on tu idzie. Czy to ona? Czekajcie, przyjrzę się. To chyba ona jest. Chyba że... Fuck, nie, żaden.
Niech Shor ulituje się nad tobą!
To jest facet, ja pierdolę, on z daleka jak baba wyglądał. Albo to ja jestem taki ślepy. <laughs> Dla mnie z daleka był facet. Trzeci level. Bogactwo. Orgazm. Fajnie. Myślę, że przyda mi się zdrowia, więcej zdrowia, bo tutaj będzie troszkę trudno później. Ja będę chciał w tej chwili... A wezmę sobie kowalstwo, bo na kowalstwie można później zarabiać, to bardzo dużo. Więc tutaj to się przydaje. Kowalstwo L.
Fuck you, ja chcę to. Kowalstwo krasnoludu. Aha, dobra. Fuck, to myszka, naprawdę, ona ma tak mały DPI. Czy coś tu jest? Czy wy to widzieliście? Ta dźwignia się sama roz... Dobra, nieważne. A więc tam jest wonysz, wonysz i chyba delfin. Czy co tam jest? Nie wiem. Ma być wonysz. Jest wonysz. Tu też ma być wonysz. I tu też jest wonysz. A tu ma być... No to naprawdę wygląda jak delfin. Ciul, dla mnie to jest delfin i będę na to mówił delfin. A więc dwa węsze i delfin. Czy tu... O, to jest też dźwignia na zamknięcie. No myślę, nie będę zamykał tego, bo raczej nikt mnie tutaj śledzić nie będzie. Tak, pusto, a ja wciskam E. Przeszukaj Q. Przyda się. O, złodzieja już chyba mam. Nie jestem pewien, sobie aż sprawdzę. Księgi. A nie, nie ma złodzieja. To sobie wezmę. Weź. I... Dobra. Słuchajcie, dlatego, że jest w tej chwili na tym liczniku... Gdzie to gówno jest? Gdzie to gówno? Tu jesteś! Sven Skamendo! Gdzie? Gdzie? O, zwiewaj ty. Cioto jednak. Dobra, dlatego, że mam 23 minuty naliczone w tej chwili. Myślę, że... Ty mendo! Skąd wy się tu bierzecie? Fuck off, bitch! No gdzie to gówno jest? Fuck. Nie wiem, gdzie to jest. No. Co? Dobra. A słuchajcie, bo mnie to już zaczyna wkurzać. Zrobię save'a. Ja robię w tej chwili save'a. No i cóż, dzięki wam za oglądanie. Mendo. Dzięki wam za oglądanie. No i do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć.